Hej, w dzisiejszym odcinku przetestujemy i posmakujemy sobie jogurt kremowy Fantasia z truskawkami, a mianowicie to właśnie ten jogurt, który teraz widzicie u siebie na ekranie. Jeżeli chodzi o szczegóły tego jogurtu, no to może zacznijmy sobie od składników. No i tutaj, jak sami zresztą widzicie, wśród składników mamy właśnie mleko odtłuszczone, wsad owocowy, dalej mamy skrobię modyfikowaną, substancje zagęszczające, karagen, gumę ksantanową, koncentrat soku z czarnej marchwi, regulatory kwasowości, śmietankę, cukier, no i jeszcze kilka innych składników. Generalnie tutaj sobie możecie właśnie przeczytać szczegóły dotyczące tych składników. To, co jeszcze warto wiedzieć przed zakupem tego produktu, no to oczywiście jest to wartość odżywcza tego produktu w stu gramach, a mianowicie jest to w stu gramach sto osiemnaście kalorii. Jeżeli chodzi natomiast o tłuszcz, no to mamy tutaj pięć przecinek trzy grama. Dalej mamy również węglowodany, których jest piętnaście przecinek dwa grama, dość sporo, jeżeli chodzi właśnie o jogurty. Mamy jeszcze białko dwa przecinek trzy grama, no i sól zero przecinek zero dziewięć gram. Na opakowaniu znajdziemy również informacje na temat producenta, w tym przypadku jest to Danone. Mamy również informacje na temat kodu kreskowego. Gramatury tutaj widzicie mamy sto osiemnaście gram. Jeżeli chodzi o inne aspekty, no to oczywiście warto sobie tutaj powiedzieć co nieco o smaku fantazji z truskawkami. No i żeby to ocenić, oczywiście musimy sobie otworzyć ten jogurt, a zatem po prostu tutaj sobie ściągamy nakrywkę, pociągamy. No i jak widzicie, w taki sposób ten jogurt wygląda w środku. Generalnie bardzo apetycznie to się prezentuje. Posmakujemy sobie nieco tego jogurtu, zobaczymy, jak to wszystko smakuje, a zatem biorę troszkę tego białego jogurtu, złączę to sobie z truskawkami, no i posmakuje. Bardzo smaczny, trochę słodkawy. Oczywiście tutaj te truskawki dość intensywnie, fajnie smakują. Rzeczywiście bardzo fajny w smaku. Jeżeli chodzi o smak, oceniłbym tutaj osiem i pół na dziesięć. Bardzo fajnie, bardzo fajnie w smaku ta fantazja się prezentuje. Truskawki również bardzo fajne, bardzo, bardzo fajnie smakują. A zatem w tym aspekcie tutaj właśnie taką ocenę, myślę, można wystawić. Generalnie polecam ten jogurt. Jeżeli już próbowaliście tej fantazji z truskawkami lub jakiego, jakiegoś innego smaku, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, który smak najbardziej Wam odpowiada, no i czy konkretnie ta fantazja również Wam smakuje.
A to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. No i oczywiście zachęcam do obejrzenia moich innych nagrań. A tymczasem to tyle. Dzięki, trzymajcie się i na razie.